Prowadziłam kiedyś takie małe jednooddziałowe przedszkole, wówczas jeszcze bez wsparcia aplikacji LiveKid. Jako horror absolutny wspominam codzienną organizację posiłków. Najpierw musiałyśmy sprawdzić, kto do nas zadzwonił, albo wysłał maila, albo SMS-a, że dziecko będzie obecne, albo wybiera jakiś rodzaj posiłku. Później złożyć z tego jakąś listę zamówieniową i wysłać do cateringu. To był naprawdę koszmar i dlatego wiedziałam, że jeżeli organizujemy ze wspólnikami większą placówkę, bezwzględnie potrzebujemy wsparcia aplikacji LiveKid. Używanie aplikacji LiveKid zabiera nam bardzo dużo takich niepotrzebnych organizacyjnych obowiązków, a oszczędza nam czas, który możemy przeznaczyć na to, co naprawdę lubimy, czyli pracę z dziećmi.
Jest przede wszystkim głównym komunikatorem pomiędzy przedszkolem a rodzicem. Drugim bardzo ważnym aspektem aplikacji jest dla nas galeria, w której zamieszczamy cotygodniowe fotorelacje z zajęć edukacyjnych. Rodzice mają możliwość zobaczyć swoją pociechę podczas aktywnej pracy oraz jej efektu. Jeżeli chodzi o planowanie nieobecności dzieci, to dobrze sprawdza się również dziennik kalendarzowy, gdzie rodzice mają możliwość zaznaczenia dłuższej nieobecności dziecka. Taka opcja dobrze sprawdza się podczas planowania pracy w okresie feryjnym lub świątecznym, ponieważ zastępuje nam standardowe wysyłanie maili do rodziców lub kontakt telefoniczny z pytaniem o obecność dziecka w tym czasie. W grupie najmłodszej bardzo dobrze sprawdza się również opcja zaznaczenia długości snu oraz ilości zjedzonego posiłku przez dziecko. Rodzic ma szybki dostęp do podstawowych informacji, a nauczyciel nie musi przekazywać tych informacji przy odbiorze dziecka.
Muszę powiedzieć, że aplikacja bardzo ułatwia nam rozliczanie zarówno posiłków, wczesnego, wycieczek czy wszystkich atrakcji. Z tego względu, że właściwie jednym kliknięciem mogę wystawić rachunki wszystkim dzieciom. Korzystam również z funkcji ankiety. Nie muszę tworzyć ankiet w jakimś innym portalu i wysyłać mailem do rodziców, tylko tworzę ankietę w aplikacji, dodaję tylko dedykowane osoby i właściwie od razu widzę, kto odpowiedział.
Wszyscy wiemy, że ludzie najintensywniej rozwijają się we wczesnym dzieciństwie i to właśnie dzieci są najbardziej ciekawe świata i najbardziej chłonne wiedzy. I w naszym przekonaniu nowoczesna edukacja sprowadza się do tego, żeby tę naturalność ciekawość świata wykorzystać. Nasi pedagodzy skupiają się na tym, żeby tak dobrać dzieciom ścieżki rozwojowe, aby poprowadzić ich jak najlepiej do ich maksymalnych możliwości i aby później mogły na bieżąco rozwijać już swoje kompetencje edukacyjne. Z doświadczenia wiem, w jaki niewystarczający sposób nauczana jest matematyka i przedmioty przyrodnicze właśnie w przedszkolu czy nauczaniu wczesnoszkolnym. My skupiamy się na tym, aby dzieci wprowadzić te tajniki matematyki dużo wcześniej. Dopasowując odpowiednie metody, jesteśmy w stanie uzyskać bardzo duży wynik, bardzo wysoki wynik. Podobnie z językiem angielskim. Bardzo, bardzo często dla dzieci język angielski jest jednym z dodatkowych przedmiotów. My się staramy, aby dzieci wiedziały, że język angielski jest to język do komunikacji, a nie tylko miejsce, gdzie śpiewamy piosenki po angielsku. Wszyscy wiemy, że dzieci lubią się ruszać, ale takie regularne, rzetelne zajęcia sportowe wnoszą bardzo dużo dodatkowych korzyści. Dzieci uczą się dyscypliny, uczą się współpracy, współzawodnictwa takiego zdrowego, uczą się zasad i schematów postępowania.
Przy takiej bieżącej komunikacji właściwie takie nawet krótkie sprawy, krótkie pytania, które normalnie byśmy wysyłali SMS-em, tutaj załatwiamy to za pomocą aplikacji. Tak naprawdę dzięki aplikacji LiveKid mam możliwość w dowolnym miejscu, w dowolnym momencie wysłać wiadomość do rodziców. Bardzo ułatwia nam to taką komunikację w nagłych sytuacjach. Jeśli chodzi o nawet samą komunikację z rodzicami pod kątem rozliczeń, jest to też bardzo wygodne, ponieważ za każdym razem, kiedy wystawiamy rachunki, rodzice od razu je widzą, więc skończyła się era karteczek i właściwie maili, które gdzieś tam giną, tylko nawet jeśli rodzic pominie powiadomienie push, która mu przychodzi, to właściwie zawsze może wejść w zakładkę rachunki i tam zobaczyć, ile jeszcze ma do zapłacenia. Bardzo fajną opcją jest to, że rodzice mogą zapłacić bezpośrednio z poziomu aplikacji, co pomimo tego, że jest to opcja płatna, ale rodzice o tym są poinformowani, więc sami mogą świadomie podjąć decyzję, czy chcą dopłacić i mieć od razu zrobiony przelew, czy wolą zrobić tradycyjny przelew. Natomiast dla nich jest to też takie poczucie, że mogę od razu zapłacić, mogę to zrobić z poziomu aplikacji. Wiem, że sobie też cenią to bardzo.